Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak ułożyć setlistę koncertową, która od pierwszych dźwięków aż do ostatnich nut będzie utrzymywała fanów w świetnym nastroju? To pytanie obsesyjnie nurtowało Ryana Teddera i jego zespół OneRepublic, gdy powracali do Polski w ramach trasy koncertowej Escape to Europe. Na ich koncertach z pewnością nie brakowało znanych i lubianych utworów, które sprawiają, że publiczność nie tylko śpiewa z entuzjazmem, ale i chętnie wraca na kolejne występy. Można by pomyśleć, że dobranie repertuaru będzie proste, zwłaszcza kiedy w dorobku zespołu znajduje się tak wiele przebojów, które zdobyły serca fanów na całym świecie. Jednak, mimo że wybór utworów jest tak szeroki, Ryana i jego zespół postanowili podejść do tematu z pełnym profesjonalizmem, co zaowocowało ciekawym i dynamicznym pokazem. W Łodzi koncert składał się z trzech segmentów, które subtelnie budowały napięcie. Muzycy rozpoczęli od hitów takich jak Kids, Good Life oraz Runaway, które z miejsca rozgrzały publiczność i nadały właściwy ton całemu występowi. Ryana Teddera, jak zawsze ujmującego i charyzmatycznego, powitał publiczność, nie omieszkając wyrazić, jak bardzo tęsknił za Polską. Jego szczere podziękowania tworzyły przyjazną atmosferę, a wzmianka o miejscu, które ich przyjęło, wzbudzała kreatywne reakcje publiczności. Wiele osób mogło się zastanawiać, czy lider zespołu specjalnie uczył się polskiego akcentu, ale niewielka chwila z jego przemowy dostarczyła odpowiedzi, brzmiał naturalnie i autentycznie. Podczas koncertu nie zabrakło także momentów refleksji. Ryan podzielił się z fanami, jak to jest móc komponować utwory dla dużych gwiazd, takich jak Beyoncé. Wspomniał, że miał przyjemność pisać muzykę nie tylko dla siebie, ale także dla znanych artystów, co jeszcze bardziej przyciągnęło uwagę zgromadzonych. Swoim występem udowodnił, że jego zakres głosu jest nie tylko szeroki, ale i niezwykle zróżnicowany. W większości utworów mogliśmy usłyszeć Aaron Williamsa i jego akustyczne aranżacje, które otworzyły przed publicznością nowy wymiar piosenek OneRepublic. Muzycy zadbali także o interakcję z fanami, jednocześnie wprowadzając do koncertu elementy humoru i radości. Ryan, żartując, zapytuje, czym zespół powinien się uczcić po koncercie, na co w odpowiedzi pada spontaniczna propozycja pierogi. W drugiej części koncertu artyści przeniesieli publiczność w bardziej spokojne i refleksyjne miejsca. Drobne zmiany w aranżacjach i niewielkie wprowadzenie akustycznych wersji piosenek pokazały, jak wszechstronnym zespołem są OneRepublic. Na scenie głównej i mniejszej zaprezentowali swoje klasyki w nowej odsłonie, a ich wokal dodał kolorytu każdemu występowi. Na dużym ekranie podczas koncertu niemal jak na wirtualnej pocztówce z Łodzi wyświetlano lokalne symbole i charakterystyczne dla miasta motywy, co dodatkowo podkreślało atmosferę tego niezapomnianego wieczoru. Finał koncertu zauroczył zgromadzonych, gdy zespół zagrał kilka ostatnich utworów, w tym znane hity jak Apologize, Counting Stars i Love Runs Out. Pomimo braku bisu, owacje nie milknęły, a publiczność domagała się jeszcze.
Wszystko to wskazuje na to, że koncert OneRepublic w Łodzi był niezapomnianym doświadczeniem, które z pewnością pozostanie w sercach fanów na długi czas. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, co zespół zaprezentuje podczas swoich kolejnych występów. Mamy nadzieję, że przybędą z nowymi, świeżymi utworami, które porwą nas jak ich ikoniczne kawałki. OneRepublic, powracajcie do Polski w wielkim stylu.